Szymon?
Aha.
Witamy Państwa bardzo serdecznie. piętnasta kolejka trzeciej ligi grupy pierwszej Polonia Warszawa zagra dzisiaj z Pelikanem Łowicz. Ja nazywam się Michał Ryc i będę miał ogromną przyjemność poprowadzić dzisiejsze studio przed meczem, a ze mną jest Szymon Przedpełski. Witam Cię, Szymon, Polonia T V.
Witam. Witam wszystkich, dzień dobry.
Wielkie emocje, fajnie, że mamy bardzo szybką okazję do rehabilitacji po sobotnim meczu, o którym dzisiaj sobie zaraz powiemy. Bardzo ważny mecz dzisiaj z Pelikanem nas czeka, Szymon.
Tak, no kolejny z tych, z tej serii meczów z cięższymi rywalami, z powiedzmy czołówki tabeli w sobotę ze Zniczem. Niestety porażka dzisiaj. Będzie bardzo ciężko, bo ciężki teren Polonii tutaj nigdy się nie grało łatwo, tylko jedno zwycięstwo Polonii tutaj w Łowiczu w, w historii potyczek tych drużyn. No i do tego dzisiaj poważne osłabienia, bo za kartki pauzuje Damian Mosiejko i Grzesiek Wojdyga.
Przepraszamy od razu Państwa za warunki bojowe, poprosiliśmy o przyciszenie muzyki, także mamy nadzieję, że teraz będzie nas lepiej słyszeć, ale myślę, że równie tak jak my dzisiaj walczymy w studiu, tak nasi piłkarze dzisiaj będą walczyć na murawie, która jest za nami. Być może ta murawa nie będzie pomagać. Ja byłem z zawodnikami przed startem tego spotkania na murawie. Grząski teren. Będzie dzisiaj, myślę, że dużo grania wysoką piłką i dużo walki, bo, bo ta murawa nie będzie pomagała dzisiaj.
No nie, murawa też nie należy do najrówniejszych, delikatnie mówiąc, ale nie, nie, nie ma tragedii. Myślę, że zdarzało się naszym zawodnikom grać na dużo gorszych boiskach w tej lidze, więc e, myślę, że to nie będzie żadną wymówką po prostu dzisiaj.
Ale nie szukajmy usprawiedliwień, powiedzmy troszeczkę o tym, co się będzie działo w tej piętnastej kolejce, bo to nie jedyny mecz dzisiaj. Również Błonianka Błonie, G K S Wikielec, Pogoń Grodzisk, Lechia Tomaszów. Ten mecz trwa, zaraz spojrzymy, jaki wynik, jak przeglądałem wyniki tuż przed wejściem, cztery zero po, po, Pogoń już prowadzi, także, także wysokie prowadzenie. Świt Nowy Dwór Mazowiecki, Jagiellonia dwa, Concordia R K S, Legionovia Ruch Wysokie Mazowieckie, Ursus Olimpia Zambrów, Broń Radom K S Kutno, K S Wasilków, Unia Skierniewice i Sokół Huragan. Tak się przedstawia ta piętnasta, ta piętnasta kolejka. No i przystępujemy do niej po, no można powiedzieć, trudnym meczu w sobotę. Porażka zero do jednego. No, powiedzieć, że w kontrowersyjnych okolicznościach to nic nie powiedzieć. Ty, Szymon, na Twitterze powiedziałeś, że to jeden, powiem mocno, z największych skandali sędziowskich, jaki widziałeś. Pytanie, czy troszeczkę, troszeczkę zmieniłeś swoje, swoje postrzeganie tej sytuacji, czy faktycznie cały czas te emocje są w tobie bardzo, bardzo duże?
No tak. E, no emocje już przez, przez te kilka dni powiedzmy opadły, ale zdania nie zmieniam. Uważam, że tam, że tam po prostu była błędna decyzja, ale już nie ma moim zdaniem co się nad tym przesadnie rozwodzić. Mamy kolejny mecz, mamy, mamy szansę na kolejne punkty. Przegraliśmy z Białą Piską, no ale wspomniałeś przed chwilą o meczach, które dzisiaj mamy całą kolejkę.
W sobotę kolejka w zasadzie idealnych wyników pod Polonię, przegrali w zasadzie wszyscy w czołówce. Teraz Pogoń odbija się, już prowadzi bardzo wysoko, no to może teraz będzie kolejka, w której, w której te wyniki będą trochę mniej korzystne dla nas, ale może i my zrobimy swoje dzisiaj.
A to też to, że gramy dzisiaj w środę, już raptem cztery dni po, po tym meczu, to też szansa dla zespołu, żeby szybko się odbudować i szybko zmazać też w głowie przed bardzo ważnym meczem z Legią dwa w sobotę, wrócić na tą zwycięską ścieżkę.
Tak, myślę, że pod tym względem, względem właśnie morale naszego zespołu, to, to zawodnicy podejrzewam, że się cieszą, że już dzisiaj jest ten mecz, ale ze, ze strony przygotowania fizycznego może być ciężko, bo mieliśmy tą przerwę e, dwa tygodnie bez gry. Było widać to w meczu z Białą Piską, było widać te, te braki, brak moim zdaniem dynamiki. No, jednak ta przerwa siłą rzeczy musiała wpłynąć i nie wiem, czy teraz ten mecz po trzech dniach nie będzie jeszcze, jeszcze cięższym wyzwaniem dla naszych zawodników.
A dzisiaj też trzeba powiedzieć, że łatwo nie będzie, bo przystępujemy do, do gry z szóstą drużyną w tym sezonie. Pelikan radził sobie w ostatnich pięciu meczach nad wyraz dobrze. Cztery zwycięstwa, ale w ostatniej kolejce, w ostatniej kolejce porażka jeden do dwóch z G K S-em Wikielec, także drobna sensacja. Państwo widzą aktualnie składy, skład, w której przystąpi do meczu Pelikan Łowicz. A my powiedzmy jeszcze troszeczkę o tych ostatnich meczach, bo, bo sensacja z Wikielcem.
Tak, no sensacja. Trzeba też powiedzieć, że zabrakło wtedy w zespole Pelikana najskutecznie, najskuteczniejszy, najskuteczniejszego zawodnika, przepraszam, zespołu, czyli Krystiana Białasa, który dzisiaj jest już w pierwszym składzie na, na spotkanie z Polonią. No ale porażka z Wikielcem była raczej zasłużona. Tam gospodarze stworzyli sobie więcej sytuacji, więcej mieli z gry i po prostu ten mecz Pelikanowi zdecydowanie nie wyszedł, no ale wcześniej to były cztery zwycięstwa z rzędu i przed ostatnią kolejką Pelikan był nawet na trzecim miejscu. Teraz, teraz to jest szósta pozycja i jeden punkt więcej od Polonii, ale też jedno rozegrane spotkanie więcej.
Krystian Białas i Piotr Piekarski to są dwaj zawodnicy, którzy z sześcioma bramkami na koncie są najskuteczniejszymi strzelcami w drużynie Pelikana. Ich się na pewno dzisiaj będziemy musieli obawiać.
Tak, no o, o Białasie właśnie, właśnie wspomniałem, o, o Piekarskim również, e, nad Piekarskim również warto się chwilę zatrzymać, bo to były zawodnik czarnych koszul, który e, zanotował jeden, co prawda, tylko występ, ale w Ekstraklasie w ostatnim sezonie Polonii e, sławnym dwanaście trzynaście. W końcówce sezonu Piotr Piekarski wtedy jako młody zawodnik e, no, za, za, zaliczył debiut, no a teraz, teraz w zespole Pelikana jest jednym z zawodników, który no, robi grę, jak się mówi kolokwialnie.
To w ogóle był znamienny mecz, bo wszedł na minutę, ale co ciekawe zmienił Adama Pazio, z którym dzisiaj spotka się na boisku. W tym meczu w ogóle bramkę zwycięską na ulicy Bułgarskiej, bo to był mecz z Lechem Poznań, pamiętam doskonale, strzelił Łukasz Piątek, również obecny dzisiaj na murawie, a y, sami swoi, a obroną naszą dowodził trener Wojciech Szymanek.
Czyli sami swoi dzisiaj w, w Łowiczu.
Także troszeczkę historia zatacza koło. Dzisiaj Piotr Piekarski już w drużynie z Łowicza. Jeden z najskuteczniejszych strzelców na pewno będzie musiał się, będzie, będziemy musieli się tego obawiać. W ogóle te, te ścieżki piłkarzy Pelikana i Polonii się przecinają, bo kilku piłkarzy Pelikana tutaj z przeszłością w Polonii. Wystarczy wspomnieć Kubę Wardzyńskiego, Kubę Jóźwiaka czy Filipa Kowalczyka, który również w drużynach, w drużynach Polonii, również juniorskich grali. No i oczywiście ten najbardziej znany wychowany, wychowanek Pelikana Łowicz, Przemysław Płacheta. Gratulujemy, bo powołany na, na mecz pierwszej reprezentacji będzie miał okazję zadebiutować.
Czyli, czyli już nie Maciej Rybus jest najbardziej znanym.
Czyli już chyba nie Maciej Rubus, dokładnie, dokładnie tak.
<laughs> Też, też jestem za taką opcją.
<laughs> Tyle o drużynie, tyle o drużynie Pelikana. Ja myślę, że musimy się również skoncentrować na, na sobie, bo, bo tak jak wspomnieliśmy, bardzo trudny mecz. Też przystępujemy do niej z, z, z pewnymi brakami, brakami kadrowymi. Ja kątem oka zerkam na, na, na prawą stronę, bo, bo dzisiaj o tych brakach kadrowych zaraz sobie powiemy, ale widzą Państwo już na ekranach skład Polonii, w którym wystąpimy. I warto o tym powiedzieć i warto to skomentować, bo kilka zmian. W bramce dzisiaj Dawid Leleń, dalej Kuba Wyszkowski, Jan Goliński, Tomek Wełna i Adam Pazio, w pomocy Łukasz Piątek, Rafał Parobczyk, Patryk Paczuk, Daniel Smuga i Mariusz Wierzbowski i z numerem osiemdziesiąt osiem na szpicy Rafał Kujawa. cztery jeden cztery jeden. Takim ustawieniem dzisiaj zagramy. To nowość w tym sezonie dla Polonii.
No nowość w ogóle, szczerze to nie, nie przypominam sobie takiego meczu Polonii, gdzie byłby tylko jeden taki nominalny środkowy, bardziej cofnięty pomocnik. Dzisiaj to jest Łukasz Piątek. Nie ma Damiana Mosiejki, który pauzuje, nie ma e, Marcina Szymczaka, który również nie może być w kadrze, więc no, jeśli chodzi o nominalnych defensywnych pomocników, no to tylko Kasper Roguski jest na ławce, ale, ale najwyraźniej trener Szymanek uznał, że nie jest jeszcze gotowy na, na, na pierwszy skład po prostu i, i stąd takie no, arcyofensywne ustawienie naszej drużyny, powiedziałbym ryzykowne trochę i, i jestem bardzo ciekawy, w którą, w którą stronę to pójdzie.
Dzisiaj dużą szansę otrzymuje Mariusz Wierzbowski. Razem z Rafałem Parobczykiem będą odpowiadali za kreowanie naszej gry. Takie dwie dziesiątki, dwie fałszywe dziesiątki dzisiaj na murawie. Jak myślisz, czy to naprawdę wpłynie na, na naszą grę z przodu?
No jestem bardzo ciekawy, nawet podczas ostatniego meczu właśnie z Białą Piską, kiedy komentowaliśmy z Sebastianem Olczakiem, to zastanawialiśmy się nad tym, że trener Szymanek jeszcze nie zdecydował się znaleźć miejsca ani razu w zasadzie na boisku dla Parobczyka i dla Wierzbowskiego jednocześnie, więc jestem bardzo ciekawy, czy, czy po prostu nie będą sobie trochę przeszkadzać.
No bo dwóch zawodników o bardzo podobnej charakterystyce, trzeba powiedzieć, grania.
Tak, no, no nie.
Niscy, mobilni, bardzo dużo szukający gry, szukający ostatniego podania, otwierającego drogę do bramki.
Tak, no więc moż, może być trochę, trochę tłoku nawet w tej ofensywie, ale, ale e, oby to się faktycznie przełożyło na, na sytuację i, i na bramki, choć nie zawsze tak jest, że im więcej zawodników ofensywnych, tym po prostu lepsza ta gra z przodu, ale zobaczymy, jak to dzisiaj będzie poukładane w drużynie Polonii.
Tym bardziej, że na wyjeździe drużyna Polonii raczej wygrywa. Trzy zwycięstwa, dwa remisy, jedna porażka, więc ten bilans jest korzystny, ale tak jak wspomnieliśmy, nie warto lekceważyć tego przeciwnika, bo to będzie na pewno trudny mecz, szczególnie, że, że faktycznie dużo zmian w składzie. Jak myślisz, jak będzie przebiegał ten mecz? Czy faktycznie Polonia jest tutaj faworytem, czy to jednak, czy to jednak Pelikan będzie tutaj faworytem do zdobycia trzech punktów?
No powiedziałbym, że mecz raczej, raczej bez faworyta. Dwie bardzo wyrównane drużyny. Polonia jest osłabiona. Gdyby nie to, to, to myślę, że można by, można by uznać Polonię za lekkiego faworyta. Wspomniałeś o dobrym bilansie Polonii na wyjazdach. No Pelikan ma bardzo dobry bilans u siebie, bo cztery zwycięstwa, dwa remisy, jedna porażka. Wygrał, wygrał tutaj tylko zespół K S Kutno. Więc na pewno będzie ciężko. Wspominaliśmy o tym niekorzystnym bilansie Polonii w meczach, w meczach w Łowiczu, bo na pięć spotkań tylko jedno zwycięstwo, ale dość niedawno, bo w sezonie osiemnaście dziewiętnaście i to okazałe, bo Polonia wtedy wygrała tutaj cztery do jednego. No chcielibyśmy tej powtórki, ale będzie na pewno ciężko. Myślę, że to będzie, że to będzie spotkanie trochę, strzelałbym, że trochę podobne do meczu Polonii z, z Białą Piską, czyli raczej jednak dość zamknięte, z dużą, dużą ilością walki o pewnie, pewnie też o górne piłki i, i takiego fizycznego meczu bym się spodziewał.
Szczególnie, szczególnie, że nowość w ustawieniu i w grze defensywnej. Jeszcze takim ustawieniem nie graliśmy. Dzisiaj Kuba Wyszkowski debiutuje, o tym też trzeba po, powiedzieć, wychowanek Polonii Warszawa debiutuje dzisiaj w pierwszym składzie, bo debiut oczywiście i pierwsze premierowe bramki na K sześć ma już za sobą, ale debiutuje w pierwszym składzie i co ciekawe na pozycji, na której w seniorskim zespole Polonii jeszcze nie grywał, bo na prawej obronie.
Tak, ale grywał w juniorskim bardzo, bardzo dużo na tej pozycji i w zasadzie akurat o występ Wyszkowskiego byłbym dzisiaj raczej spokojny, podobnie jak o, o występ Adama Pazio, który przechodzi na, na lewą obronę.
W juniorach.
I tak, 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 jak najbardziej, więc, więc tutaj raczej po, powiedziałbym, że należy się cieszyć, że Tomek Wełna wraca do tej defensywy, to będzie na pewno duże wzmocnienie.
I grywał na tej pozycji, nawet w Ekstraklasie.
No bardziej, bardziej mój lekki niepokój wzbudza jednak to zestawienie pomocy, ale, ale, ale oby tam też wszystko, wszystko zagrało po prostu tak, jak to zaplanował trener Szymanek.
Powiedzmy jeszcze z kronikarskiego obowiązku, że na ławce Sławek Abramowicz, Kacper Górski, Wiktor Niewiarowski, Kacper Roguski, Kamil Słoma, Tomek Andrzejewski junior, Radziński. O Wiktorze Niewiarowskim słów kilka, bo dobro, dał dobrą zmianę w sobotnim meczu. Pokazał, dał impuls trenerowi, że jestem, że wróciłem po kontuzji, bo przypomnijmy, ponad miesiąc przerwy Wiktora w treningach. Chyba jest gotowy do gry i chyba jest gotowy do tego, żeby dać, da, dać tej drużynie troszeczkę więcej.
Tak, no dobre wejście, tak jak mówisz, w meczu, w meczu sobotnim. Zdecydowanie pokazał od razu chęć do gry, szukał, szukał po prostu podań i próbował coś szarpać skrzydłem, ale to samo możemy powiedzieć o Kamilu Słomie, który też przecież po długiej kontuzji wraca, jest też dzisiaj na ławce i, i mamy bardzo duży wybór na tych skrzydłach, no bo jeszcze Junior Radziński, który ostatnio mniej szans dostawał, a, a też, a też bardzo fajnie.
Który też właśnie na boku może, może grać. Co prawda jest to raczej nominalny napastnik, ale też, też na boku boiska sobie bardzo dobrze radzi, chociażby przypominając.
Tak, zaliczał świetne, świetne wejścia właśnie na, na tą pozycję najwięcej, bo, bo w zasadzie w ataku jako, jako wysunięty napastnik nie dostawał za bardzo szans. Jak wchodził, to raczej, raczej właśnie na skrzydło i wyglądał kilka razy naprawdę bardzo fajnie.
Szczególnie w, w meczu z Ruchem Wysokim Mazowieckim, gdzie, gdzie bramkę strzelił.
Zdecydowanie, tak jest.
Także sporo, mimo wszystko sporo optymizmu, mimo tego sobotniego meczu, który, który myślę, że w nas wszystkich jeszcze troszeczkę siedzi, jeszcze troszeczkę buzuje, ale tak jak powiedzieliśmy na początku studia, fajnie, że mamy szybko okazję się zrehabilitować i bardzo się cieszymy, że dzisiaj będziemy mogli ten mecz oglądać. No właśnie, z kim będziemy mogli oglądać, Szymon, bo tutaj mała niespodzianka dla osób, które będą miały okazję śledzić dzisiejszą, dzisiejszą transmisję, bo nie skomentujesz tego meczu sam.
Tak, no nie będzie naszego kapitana na boisku, Grześka Wojdygi, ale będzie ze mną za mikrofonem, więc, więc razem właśnie z Grzegorzem skomentujemy to spotkanie.
Także w nowej roli Grzegorz Wojdyga dzisiaj będzie opowiadał troszeczkę Państwu o tym, jak on patrzy na, na, na grę swoich kolegów. Powiedział, że jest przed, przed meczem, jak z nim rozmawiałem, powiedział, że sam jest ciekawy, jak ta, jak ta zmiana przebiegnie, bo najchętniej oczywiście chciałby, chciałby wybiec na murawę i, i pomóc dzisiaj swoim kolegom. To co, Szymon, jakbyśmy mieli jeszcze troszeczkę, troszeczkę powiedzieć o naszych przewidywaniach, jakbyśmy się zawsze pod koniec studia zadaje to pytanie, więc nie byłbym sobą, gdyby dzisiaj było inaczej, jakbyśmy mieli pobawić się w typowanie. Jak myślisz, jakim wynikiem skończy się dzisiejsze spotkanie?
Powiedziałbym, że jeszcze, jeszcze zanim, zanim wytypuję ci wynik, powiem, że będę zadowolony, jeśli nie będzie dzisiaj karnego przeciwko Polonii, bo e, z tymi karnymi, o czym rozmawialiśmy wcześniej, no mamy jakąś, jakąś plagę w tym sezonie, bo co, co sam zresztą wynalazłeś e, tą ciekawostkę, że Polonia połowę bramek w tym sezonie straciła po jedenastkach.
No właśnie, powiedzmy o tym jeszcze może, bo o tym nie rozmawialiśmy. Na dwanaście bramek, które straciła Polonia w tym sezonie, aż sześć z rzutów karnych. Ja nie, nie, nie ukrywam, że mnie ta statystyka dzisiaj rano, kiedy przygotowywałem się do tego studia, troszeczkę zszokowała, bo to, tak jak powiedziałeś, aż połowa. Jak myślisz, z czego to wynika, że, że tych bramek tracimy aż połowę właśnie z tego, z tego fragmentu gry?
No właśnie ciężko jest szczerze znaleźć jakieś, jakieś wytłumaczenie tego. Podejrzewam, że każdą z tych sytuacji, po których były karne przeciwko nam, trzeba by indywidualnie przeanalizować, bo, bo każda była na pewno inna, no jak chociażby ta z, z, z meczu z Białą Piską. Raczej ona się wymyka wszelkim schematom, ale, ale wydaje mi się, że w większości to były jednak błędy indywidualne, po prostu no, niepotrzebne faule w polu karnym, e, które, które skutkowały tymi rzutami karnymi. Być może, e, być może to jest kwestia tego, żeby zawodnicy nastawili się na to, żeby za wszelką cenę unikać tych, tych kontaktów w szesnastce, żeby, żeby po prostu nie dawać sędziom pretekstu do, do dyktowania jedenastek, no ale oczywiście trzeba też zachować jakąś równowagę w tym i nie, nie odpuszczać za bardzo w tym polu karnym, więc
Tym bardziej, że, tym bardziej, że z tego co pamiętam, ostatni mecz właśnie na tym boisku właśnie się skończył e, rzutem karnym i porażką Polonii niestety, właśnie po tym stałym fragmencie gry, także
tak. Tak, no jeden zero przegrana po rzucie karnym, także problem.
déjà vu nie chcemy.
Déjà vu nie chcemy, no ale pokazuje to, że problem Polonii akurat z karnymi to nie jest tylko sytuacja z tego sezonu.
Zagadałeś mnie troszeczkę z tymi karnymi, ale nie odpuszczę Ci tego pytania odnośnie przewidywany wynik tego spotkania. Także Szymon, jakbyśmy się mieli pobawić w typerów, to, to jakbyś dzisiaj obstawiał?
No, jako że jestem zawsze optymistą, obstawiam dwa jeden dla Polonii.
Ja dzisiaj postawię na trzy do jednego, a właściwie jeden do trzech. Ściskamy kciuki za, za nasz zespół. Przygotowujemy się już powoli do transmisji. Ja na nią Państwu bardzo serdecznie zapraszam. Tak jak wspomnieliśmy dzisiaj, Szymon Przedpełski za mikrofonem razem z naszym kapitanem Grzegorzem Wojdygą dla Państwa ten mecz skomentują, a my powoli żegnamy się z mroźnego Łowicza, także idziemy na szybką herbatę i przygotowujemy się do transmisji dla Państwa.
Oj tak.
Ja dziękuję za dzisiaj. Życzymy naszym piłkarzom powodzenia, życzymy Państwu wielkich sportowych emocji. Pozdrawiamy i mamy nadzieję, że w dobrych nastrojach będziemy dzisiaj. Dzisiaj to święto niepodległości, ten wyjątkowy dzień dla naszego, dla naszego kraju i dla naszego narodu świętować. Także trzymamy kciuki, trzymamy kciuki za naszych piłkarzy i życzymy Państwu wielkich sportowych emocji. Ja się kłaniam bardzo serdecznie. Michał Ryc.
Szymon Przedpełski, do usłyszenia.
Dziękujemy Państwu za uwagę.